Europejski Fundusz Morski, Rybacki i Akwakultury EFMRA to jeden z funduszy Unii Europejskiej, który będzie realizowany w latach 2021-2027. To następca Europejskiego Funduszu Morskiego i Rybackiego z lat 2014-2020, wdrażanego w Polsce za pośrednictwem programu operacyjnego Rybactwo i Morze. Głównym celem funduszu jest wspieranie wspólnej polityki rybołówstwa, zintegrowanej polityki morskiej oraz międzynarodowych zobowiązań Unii Europejskiej w dziedzinie zarządzania oceanami. Priorytetowe działania w ramach EFMRA obejmują m.in. wspieranie zrównoważonego rybołówstwa oraz odbudowy i ochrony żywych zasobów wodnych, wspieranie zrównoważonej działalności w zakresie akwakultury oraz przetwarzania i wprowadzania do obrotu produktów rybołówstwa i akwakultury, przyczyniając się w ten sposób do bezpieczeństwa żywnościowego w Unii. Sprzyjanie zrównoważonej niebieskiej gospodarce na obszarach przybrzeżnych, wyspiarskich i śródlądowych, która obejmuje tradycyjną i nowo powstającą działalność gospodarczą związaną z oceanami, morzami, wybrzeżami i wodami śródlądowymi oraz wspieranie rozwoju społeczności rybackich i sektora akwakultury. Wzmocnienie międzynarodowego zarządzania oceanami oraz przyczynianie się do zapewnienia bezpieczeństwa i czystości mórz i oceanów, ochrony na nich, a także zrównoważonego zarządzania nimi. To tylko część wspieranych działań. Europejski Fundusz Morski, Rybacki i Akwakultury będzie wdrażany w Polsce za pośrednictwem programu Fundusze Europejskie dla Rybactwa, zatwierdzonego przez Komisję Europejską w dniu 9 grudnia 2022 roku. Budżet programu Fundusze Europejskie dla Rybactwa to blisko 732 miliony euro, czyli około 3,5 miliarda złotych. Program jest skierowany m.in. do tych, którzy działają w branżach rybołówstwa, rybactwa, chowu i hodowli ryb, organizacji rybackich, instytutów badawczych, rybackich lokalnych grup działania i innych. Polub nas na Facebooku Fundusze Europejskie dla Rybactwa. Więcej informacji uzyskasz na stronach www.gov.pl/web/rolnictwo.